Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Lidka i jeżeli jesteście zauroczeni, zakochani w roślinach po uszy jak ja, zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku, jak już widzicie, będzie rozstrzygnięcie eksperymentu, czy wszystko, opowiem Wam, czy wszystko się ukorzeniło, czy miałam po drodze jakieś problemy, a może coś się nie ukorzeniło i musiałam wyrzucić. Dla osób, które nie oglądały części, w której przycinam swoje rośliny, prawdopodobnie w górnym prawym rogu pojawi się właśnie teraz bezpośredni link do tego filmu, także zachęcam również do obejrzenia tego odcinka, ponieważ ten odcinek jest naprawdę fajny. Jest tam bardzo dużo y, informacji, dużo treści y, i osoby, które mają problem z ukorzenianiem, osoby początkujące, to tym bardziej zachęcam, żeby obejrzały y, wcześniejszy odcinek. A dla osób, które oglądały wcześniejszy odcinek, przypomnę, co pocięłam, co było y, przedmiotem mojego eksperymentu, a mianowicie y, Philodendron squamiferum. Y, miałam y, trzy sadzonki, które ukorzeniałam w perlicie, w wodzie i w mchu. Tutaj są te sadzonki, zaraz Wam pokażę. Dużo wcześniej, zanim cięłam tego philodendrona, pocięłam Epipremnum mendula oraz Scindapsus Dark Form. Zacznę od philodendrona. Odłożę pozostałe rośliny, ponieważ no, jakby głównym bohaterem tego odcinka jest ten philodendron. Ukorzeniałam go trzema sposobami, trzema me- metodami. Od razu powiem, że wszystko się ukorzeniło, ponieważ tutaj wi- widzę korzonki, tutaj widzę korzonki, jednak no, jest różnica. Wszystkie sadzonki miały liście, a tutaj no niestety coś się wydarzyło. Sama jestem ciekawa, czy któraś metoda spowodowała, że sadzonka wypuściła więcej korzeni, a może już jest jakiś stożek wytworzony. Ten kubeczek zupełniłam tylko jeszcze jeden raz i przykryłam folią spożywczą, ponieważ bardzo szybko już zaczęło przesychać. Keramzyt bardzo, nie keramzyt, tylko perlit zaczął bardzo szybko przesychać, więc no, żeby go cały czas tam nie podlewać, to folią zabezpieczyłam. No i tak sobie jest. Tutaj dolewałam tylko wodę. Tak naprawdę nie wyjmowałam tych sadzonek, ponieważ mówiłam Wam, że mam wodę destylowaną. No i jest woda, no, czysta. Jest ona trochę taka brązowawa, delikatnie, a to przez to, że tu jest woda z ryzotonikiem. No i tutaj, jak widzicie, mam mech i jest tutaj już teraz ogryzek. Wcześniej był taki liść, taki duży liść, no ale niestety Po drodze mm, sadzonka zrzuciła tego liścia, miała już jakieś korzenie, więc włożyłam po prostu do mchu, położyłam tak na wierzch. Na początku ta, ten kubeczek był przykryty też folią spożywczą, jednak zauważyłam, że, że, że pojawia się pleśń, że jakoś coś się nie dzieje zbyt dobrego tutaj w tym kubeczku, więc zdjęłam tą folię i no i to już zdało rezultat. No musiałam, wiadomo, pilnować, żeby mech całkiem nie wysechł, ale zdało rezultat, także jest ok. Dla przypomnienia, te sadzonki cięłam dokładnie dwudziestego kwietnia, to znaczy dwudziestego kwietnia udostępniłam ten film. Prawdopodobnie maksymalnie tydzień wcześniej to zrobiłam, więc no plus minus, no z półtorej miesiąca, dwa miesiące, no niecałe dwa miesiące ukorzeniały się sadzonki i zobaczymy, co tutaj się dzieje, bo no jak na taki czas to już powinny być spore korzenie. Przypomnę jeszcze, że rośliny były w tym samym miejscu postawione, miały... Ktoś może powiedzieć, że te sadzonki filodendrona szybciej się ukorzeniły, ponieważ tutaj są też sadzonki syngonium, a syngonium bardzo szybko się ukorzenia, zwłaszcza takie zielonolistne. I ktoś może zarzucić, że przez to, że tutaj jest syngonium, które szybko wytwarza nowe korzenie, to wytwarza hormony, no to ta druga też siłą rzeczy się lepiej ukorzenia. Ale no ja tutaj bym, no na pewno, na pewno jakaś prawda w tym jest, jednak tu bym nie jakoś nie dyskwalifikowała tego, ponieważ, tak jak mówiłam, perlit e, utrzymuje stałą temperaturę, także no też można byłoby zarzucić, ale e, no nie będę przecież roz, rozmnażać e, tych kubeczków. Zacznę od, bo wzięłam tutaj, mam bigos, czyli wezmę ten pojemnik z perlitem, ponieważ tutaj perlit wysypię do tego bigosu. Otwieram. Kubki są przeźroczyste, więc tutaj wszystko widziałam, czy coś się dzieje. Patrzcie. Widzicie ten korzonek? Tutaj jest korzonek. Tutaj jest korzonek. Także powinno być super. I co się dzieje, co się dzieje? Nie będę bardzo, w zasadzie nie będę w ogóle, tylko tak oczepię tą sadzonkę z tego perlitu, ponieważ to i tak pójdzie do bigosu, no to to nie ma żadnej różnicy. I jest tak, tutaj Tutaj mi trochę zaczęło gnić, ale widzę, że się ustabilizowało. Także dalej nic nie idzie. Tutaj wytworzył się już nowy stożek. Korzenie dość spoko. Także bez problemu już idzie do bigosu. Tutaj z tą częścią nic nie będę kombinować, no bo jak teraz utnę, to będę musiała odczekać, aż to się wszystko zabliźni, a, a w zasadzie jeżeli do tej pory nic się nie dzieje, a wytworzył nowy stożek, to proces gnicia został zatrzymany. W zasadzie to odłożę i może to po prostu tak położę, żeby później sprawdzić, jakie są wyniki. Tutaj, no sama jestem ciekawa, co z tym ogryzkiem. Tutaj idzie korzonek i już więcej nic nie widzę. Oj, i tutaj tak. Tutaj się stała taka rzecz, że tutaj pojawił się stożek, który zgnił. Mm. No tak. Ten stożek zgnił. Korzenie ma takie. No nie jest zbyt fajnie. Ale korzenie, no chyba większe korzenie są tutaj. Teraz zobaczymy, co się wydarzyło w tym pojemniczku z wodą. Hmm. Ale przez to, że coś się tutaj dzieje. A tutaj się dzieje taka rzecz. A ta sadzonka, ta sadzonka zaczęła mi gnić. W momencie, kiedy sadzonka zaczęła gnić, to też wypuściła trochę korzeni i ja go obcięłam tą część, żeby zatrzymać proces gnicia. To musiałam też odczekać kilka godzin, żeby rana zabliźniła się tkanką kallusową. No a jeżeli sadzonka miała już korzenie, to musiałam korzenie zabezpieczyć przed wyschnięciem, więc owinęłam papierem, ręcznikiem papierowym wilgotnym, owinęłam folią spożywczą i tak właśnie ta część była um, cały czas do przeschnięcia, a tutaj była folia spożywcza z tym papierem i dzięki temu korzenie nie przyschły. I mamy coś takiego. Tutaj, czy tutaj jest stożek?
Tutaj jeszcze nie ma stożka. Teraz druga sadzonka. Spróbuję ją tutaj wyciągnąć. No wiedziałam, że będzie mi trudno wyciągnąć te sadzonki, bo wlot do słoiczka jest mały, ale sobie jakoś poradzimy. Dajcie mi chwilę, dajcie mi chwilę, bo nie chcę uszkodzić korzonków. Ok, jest. Wyjęłam, nawet nie było tak źle. I co tutaj się dzieje? Tak, syngonium, syngonium, z syngonium nie miałam żadnego problemu. Tu już wypuszcza mi stożki, także no syngonium to jak dla mnie to jest super ekstra w, w ukorzenianiu. No i tutaj patrzcie, jaki już nowy stożek idzie. Także no taki jest wynik. Tu wszystkie sadzonki mają, no, no nie nowe, no nie, no te sadzonki mają nowe stożki, te nie, tutaj stożek zgnił. Ale tutaj to nie wiem, no, no znaczy, no chciałam tutaj jakoś tłumaczyć, dlaczego mogło, dlaczego mogło tak wyjść. No po prostu padło tak na taką sadzonkę, sobie, nie poradziła sobie w mchu yy, i tyle, no. Tutaj mają, yy, tak, te mają duże korzenie, już spo, te mają już sporo korzeni. Tutaj stożek no już jest dość duży, tutaj jest taki, no też jest dość, dość jest ok. A tutaj no też dość jest dużo tych korzeni. Tutaj wiecie co, nie wiem co z tym zrobić. Ten philodendron to jest dół rośliny matecznej. Idzie na dwa stożki, miał dwa liście, jeden liść odrzucił, drugi jest ok. W zasadzie, w zasadzie wszystko się ukorzeniło tak naprawdę bezproblemowo. Tutaj um, zaczęło gnić, no ale to obcięłam i dalej proces gnicia nie postępuje. No jedynie co to w mchu coś się, y, ta sadzonka, coś się wydarzyło, ale jakby no zawsze może się coś wydarzyć, a tutaj też mi chodziło o to, czy coś się szybciej ukorzeniło, czy, czy wolniej. Także w zasadzie tak mi się wydaje, że sposób medium, w którym ukorzeniamy, No, czy ma znaczenie? Nie wiem. Nie wiem. Tak naprawdę nie wiem. Jakbym chciała, jedynie co, jakbym chciała sprawdzać na bieżąco i wyjmować z pojemnika, czy korzenie są już ok, czy coś się dzieje, no to najłatwiej jest w wodzie, bo wyjmę tylko z wody i obserwuję. Trudniej już w mchu i w perlicie. Tak naprawdę najtrudniej w perlicie, bo jak widzicie, perlit jest drobniutki i jak jest wilgotny, to on się klei do wszystkiego, co jest pod ręką. No to jedynie co to perlit jest po prostu uciążliwy, upierdliwy w obróbce, w ukorzenianiu. Tutaj w wodzie, ale w mchu, no i w mchu to jest łatwiej, łatwiej spojrzeć niż w perlicie na korzenie, ponieważ jednak ten mech jest, jakoś się tak nie klei do rąk jak perlit. No ale to wszystko zależy od osoby, wszystko zależy od upodobań, także to każdy może sobie wybrać taką metodę, jaką, jaką chce. Ym, tak mi się wydaje, bo ja swego czasu bardzo dużo ukorzeniałam w perlicie i nie miałam jakichś większych problemów, jak ukorzeniałam w perlicie. Rzeczywiście, jak ukorzeniałam w wodzie, to zdarzało się, że musiałam coś przycinać, jednak w perlicie to rzeczywiście przez to, że jest stała temperatura, perlit utrzymuje stałą temperaturę, no to jest może najbardziej bezpieczny z tych trzech metod. Ale to jest tylko moja osobista opinia, także ktoś może mieć inną opinię i to też jest spoko, też jest ok. Posadzę teraz wszystko do jednej doniczki. Wymieszam ten bigos, bo tutaj mam perlit, w którym ukorzeniałam. Nic się nie działo z tą sadzonką, więc spokojnie mogę, więc spokojnie mogłam wsypać ten perlit do, do bigosu. Tutaj już będzie większa doniczka, ponieważ już jest więcej sadzonek, także już ta doniczka będzie za mała. A w zasadzie tutaj już się ta sadzonka rozrosła ładnie, także też jest fajnie. Ok. Nie będę jakoś bardzo otrzepywać, bo, bo nie ma, nie ma takiej potrzeby. Wymieszam to wszystko. No i teraz na przyspieszeniu posadzę to wszystko do jednej doniczki, bo no, każdy wie, jak przesadzać i żeby Was nie zanudzać. Więc czas start.
Mam już gotową pierwszą roślinę. Dałam wszystkie liście do, w jednym kierunku, bo będzie mi tak łatwiej później układać. I na razie nie dałam żadnych podpórek, ponieważ to są jeszcze malutkie sadzonki, więc jak dopiero się rozrośnie wszystko, to wtedy będę stabilizować, będę przypinać do podpórek. Także teraz posadzę do jednej doniczki Epipremnum menjula. Tutaj mam te sadzonki. To jest idealny przykład, dlaczego warto podcinać rośliny, zwłaszcza pnącza, ponieważ tutaj pojawiały się no, niezbyt okazałe liście, chodzi mi o wielkość, a to jest liść po cięciu. To jest nowy liść po cięciu, no i patrzcie, jaki jest duży. Także to jest idealny przykład, że warto. Tutaj mam też inne sadzonki, które niedawno cięłam. To, to na razie zostawię, bo tutaj mam scindapsusy i to jeszcze jest nieukorzenione. To mogę odłożyć, bo i tak idzie do ziemi. Także epipremnum. Epipremnum musi iść już do większej doniczki, bo ta będzie stanowczo za mała. I tak już roślina mi zbyt szybko przesycha i muszę często podlewać, więc to będzie idealny moment, żeby, żeby dać trochę większą doniczkę. Kolejna roślinka. Teraz jak tutaj mam Scindapsusa, to wezmę swojego Scindapsusa, swój matecznik.
Tutaj to zrobię dziurę palcem czy jakimś patyczkiem i po prostu tak złapię te sadzonki. Złapię sadzonki jakby w jedną całość, w jedną kubkę i postaram się dosadzić do, do tej rośliny matecznej. Najprościej by mi było po prostu całą roślinę wyjąć. Znaczy, no nie, nie z osłonki, tylko po prostu z doniczki, ale tego nie chcę. Tutaj trochę odsypię tej ziemi, żeby mi było łatwiej. I postaram się tak skręcić te korzonki, żeby one poszły w dół, bo jak tak wetknę, to po prostu korzonki pójdą mi w górę, a tutaj muszę możliwie najbardziej logicznie to zrobić. Taki trochę jakby tampon zrobić z tych korzeni i tak wetknąć je. Teraz zasypię. No i nic, i to jest kolejna, teraz kolejny test, czy te sadzonki mi przeżyją. Bo tak jak Wam opowiadałam w filmie, w którym y, pobierałam te sadzonki, to y, ten Scindapsus też lubił mi strzelić focha w międzyczasie, zanim się ustabilizował. No ale może nie będzie tak źle. Dosypię jeszcze trochę ziemi dookoła, bo widzę, że to się wszystko mi ubiło. Tutaj jeszcze.
I mamy Scindapsusa. No tutaj to jest też test, czy się przyjmą te sadzonki. No ale jakby jest już cała roślina jest dość fajna, więc no może sobie poradzi. Muszę listki przemyć, bo już są okurzone. I teraz zostało mi syngonium. Tak się prezentują rośliny. Cieszę się, że już mogłam je posadzić do doniczek, że mogłam już zagęścić rośliny i mogę je ułożyć i postawić na odpowiednie miejsce. Wszystkie te metody, którymi ukorzeniałam, to tak naprawdę one zdają rezultat. Po prostu trzeba mieć na uwadze i trzeba obserwować sadzonki, czy coś się z nimi dzieje, bo jeżeli odpowiednio zareagujemy, no to możemy uratować sadzonkę i dalej się ukorzeni. Została mi jeszcze monstera, którą ukorzeniałam w wodzie. Monsterę zostawię na inny odcinek, ponieważ chcę ją posadzić trochę w inny sposób i to będzie też no, na zasadzie eksperymentu, e, więc to będzie w kolejnym odcinku, no może nie w odcinku po tym odcinku, więc lecz tak w przyszłości, bo w planie mam, mam inne e, filmy. Także tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z Wami oczywiście bardzo. Mam również nadzieję, że w kolejnym odcinku zobaczymy się w takim samym gronie, nawet większym. Do zobaczenia niebawem. Pa!